Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Ryba Venryba, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić najprostszą, najtańszą automatyczną farmę kaktusów. Wlatuje intro i lecimy z odcinkiem. Jeżeli chcecie naprawdę szybko zdobywać kaktusy, to wiedzcie, że to nie jest poradnik dla was. Po prostu jest to poradnik bardzo dobry na serwery, na światy, dla których potrzebujecie kaktusów, ale w trakcie właśnie farmienia tych kaktusów będziecie sobie coś innego jeszcze robić, na przykład, ponieważ ta maszynka do robienia kaktusów nie jest jakaś super szybka. Do zbudowania tej najprostszej farmy kaktusów będziemy potrzebowali skrzynkę, dwa hopery, wiadro wody, cztery bloki piasku, cztery kaktusy, tutaj jakiś budulec, może być to szkło, oczywiście nie musi. Tutaj właśnie budulec, no możecie użyć szkła, możecie użyć stone'a, możecie użyć czego innego, no i dwa płotki. A więc budowa naszej farmy rozpoczynamy od wykopania kwadratu o wielkości 5 na 5 na 5. To nie jest jakieś super wymagające, na pewno dużo czasu Wam to nie zajmie. Kiedy mamy już tutaj wykopany taki oto kwadracik właśnie tutaj 5 na 5, jak widzicie, wylewamy sobie wodę w jednym z jego rogów. Oczywiście róg jest dowolny, wylewamy sobie wodę w ten sposób. Jeżeli tutaj jeden klocek Wam zostanie pusty, czyli będzie to tak wyglądało jak w tej chwili u mnie na odcinku, to znaczy, że macie do tej pory zrobione macie wszystko dobrze do tej pory. Teraz wykopujemy tutaj to, ponieważ tutaj będzie nasza skrzynka, do której będą trafiały kaktusy. Tutaj stawiamy sobie właśnie naszą skrzynkę. Możemy oczywiście ją zrobić podwójną, jeżeli chcecie. No i w tym miejscu stawiamy sobie hopera do skrzynki. Jeżeli chcecie, tutaj specjalnie na początku podałem, że muszą być dwa hopery, ponieważ jeżeli będziecie sobie chcieli na przykład tutaj zrobić zabudowane, żeby było tutaj na przykład, że będziecie to mieli w jakiejś kopalni, tutaj będziecie to mieli zabudowane, to będziecie musieli tego hopera podprowadzić jeszcze dalej. Ale jeżeli chcecie to robić sobie tutaj na wierzchu, na powietrzu, no to wiadomo, że jeden hopper tutaj wystarczy. Więc teraz jeżeli sobie wrzucę tutaj cokolwiek, na przykład, nie wiem, powiedzmy wiadro, poleci sobie tutaj, jak widzicie, jest zepchnięte do tego hoppera i za chwileczkę znajduje się w naszej skrzynce, tylko że ja tutaj postawiłem, nie można tego otwierać. Jak widzicie, to jest taka podstawa, wiaderko nasze trafiło do skrzynki. Teraz tutaj w tych miejscach sobie stawiamy cztery piaski. W tych miejscach, co u mnie, jak widzicie, tutaj jakby w tej środkowej strefie na skos, czyli tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Na te piaski za chwilę oczywiście położymy kaktusy i tutaj sobie nasze kaktusy będą rosnąć. Teraz czas na postawienie tych dwóch płotków. Płotki stawiamy w takiej pozycji, że trzy do góry i tutaj po lewej sobie stawiamy jeden płotek i po prawej również jeden płotek. Teraz możemy już to wszystko rozwalić i to te płotki będą powodowały, że nasze kaktusy same się będą ścinały. Teraz tylko wystarczy postawić tutaj kaktusy, no i w tej chwili nasza farma zaczyna swoją działalność. I to jest wszystko tak naprawdę. To nie jest jakaś super wybitna, super szybka farma, ale naprawdę jeżeli potrzebujecie A nie macie zbyt dużo, macie jakiś na przykład ograniczony budżet na jakimś serwerze czy coś, to naprawdę na taką farmę mi się wydaje, że każdy sobie może pozwolić. Teraz oczywiście możecie to sobie obudować jakimś szkłem, ponieważ czasami będzie tak, że jak kaktus urośnie, to on będzie tutaj po prostu wylatywał, więc możecie to sobie po prostu obudować. Oczywiście nie musicie, jeżeli robicie to pod ziemią, ale zobaczycie, że jak sobie to obudujecie, to na pewno nic Wam tutaj nie wyleci. Dobra, ja sobie to w tej chwili tutaj obudowałem w ten sposób, jakoś tak naprawdę byle jak. No i w tej chwili tutaj nasza farma rozpoczyna swoje działanie i w tej chwili, jeżeli kaktus urośnie, zostanie on ścięty przez ten płotek, no i kaktus trafi tutaj do naszej skrzyneczki. Teraz ja ustawię random tick speed delikatnie do góry, żeby Wam pokazać, jak ta farma będzie sobie w praniu działała. Ustawiłem sobie random tick speed na w tej chwili o wiele szybszy i teraz jeżeli kaktusy będą rosnąć, to po prostu, o, jak widzicie, są ścinane i te kaktusy płyną sobie tutaj do naszego lejka. Jeszcze raz Wam pokażę. O, proszę bardzo, kaktus rośnie, leci sobie tutaj w stronę naszego lejka, proszę bardzo, kaktusy wpadają tutaj i nam się po prostu farmią. Jeszcze jedna rzecz, jeżeli chcecie po prostu, żebyście szybciej farmili sobie te kaktusy, to po prostu możecie zrobić dwie takie konstrukcje. Możecie tutaj jeszcze zrobić obok jedną taką konstrukcję, możecie zrobić nawet dwie obok i po prostu kaktusy będą Wam się farmiły o wiele, o wiele szybciej. Dlatego ja serdecznie Wam polecam ten sposób, żeby budować farmy kaktusów na swoich światach w Minecrafcie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że poradnik Wam się spodobał i że Wam się przydał. Dzięki temu poradnikowi mam nadzieję, że będziecie w stanie zbudować Waszą pierwszą farmę kaktusów. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Ja się z Wami żegnam. Na razie i cześć!